Czy jesteś gotowy, aby odkryć sekretne sposoby na rozbudzenie jej najgłębszych pragnień? Zaraz poznasz sekrety, które zapewnią ci wyjątkowe przeżycia w łóżku. Te sekrety, o których każdy boi się mówić, zabiorą cię w uwodzicielską podróż. Wykonując te kroki, możesz całkowicie przejąć kontrolę nad jej sercem i ciałem. Cześć! Dziś porozmawiamy z tobą na bardzo ciekawy temat. Zaraz odkryjesz, jak zrozumieć, że osoba, którą kochasz, chce się do ciebie zbliżyć. W tym filmie dowiesz się, jak odczytać sekretne sygnały bliskiej ci osoby i jak rozpoznać prawdziwe emocje, które kryją się za tymi sygnałami. Jeśli jesteś gotowy, zaczynajmy. Moc tajnych wiadomości. Czasami słowa najlepiej wyrażają to, czego nie możemy powiedzieć. Twoja ukochana osoba może w tajemnicy dzielić się swoimi uczuciami i pragnieniami w wiadomościach, które do ciebie pisze. Chociaż te przesłania często wydają się zwyczajne, bardzo ważne jest odkrycie ich ukrytego znaczenia. Słowa, emotikony, których używa podczas przesyłania wiadomości, a nawet chwile, w których milczy, mogą próbować ci coś powiedzieć. To da ci głębsze zrozumienie jego atrakcyjności dla ciebie. Jeśli stale cię komplementuje i podkreśla w swoich wiadomościach, jaka jesteś cudowna, może to być znak, że chce spędzać z tobą więcej czasu. Ponadto, jeśli stale publikuje wpisy i udostępnia ci dane osobowe, oznacza to, że zbliża się do ciebie emocjonalnie. Takie zachowanie jasno pokazuje, że chce z tobą bardziej intymnej relacji. Wreszcie, jeśli ich komunikaty są krótkie, ale treściwe, może to być również ważny sygnał. Znaczenia ukryte w prostocie niosą czasem największe wskazówki emocjonalne. Te małe, ale skuteczne wiadomości mogą w rzeczywistości być odzwierciedleniem jego pragnienia zbliżenia się do ciebie. Rozmowa z oczami, ukryte spojrzenia. Oczy są oknami, które odkrywają najgłębsze tajemnice duszy. Jeśli osoba, którą kochasz, jest zafascynowana momentem, w którym nawiązuje z tobą kontakt wzrokowy, za tym spojrzeniem może kryć się ukryte znaczenie. To nie jest tylko przebłysk, to właściwie odzwierciedlenie twoich głębokich pragnień. Te spojrzenia czasami znaczą znacznie więcej niż słowa. Jeśli ktoś utrzymuje z tobą kontakt wzrokowy przez dłuższy czas, może to wskazywać na zainteresowanie i pociąg do ciebie. W takich chwilach słowa stają się niepotrzebne, w świecie, w którym mówią oczy, pozostajecie tylko ty i on. Błysk w oczach jest jak wiadomość płynąca z serca, ta wiadomość jest silną oznaką jego pragnienia bycia bliżej ciebie. W takich chwilach wszystko wokół ciebie znika. Czas zwalnia, świat staje się mniejszy, a my po prostu gubimy się w jego oczach. Te głębokie spojrzenia wzmacniają niewidzialną więź między dwojgiem ludzi i są wyraźnym sygnałem, że chce spędzać z tobą więcej czasu. Jeśli zauważysz te spojrzenia, oznacza to, że stałeś się częścią tej magicznej chwili. Kontakt fizyczny, niezauważalne dotknięcia.
Dotyk jest jednym z najstarszych i najpotężniejszych środków komunikacji w relacjach międzyludzkich. Drobne dotknięcia, jakie okazuje ci ukochana osoba, mogą w rzeczywistości być sposobem na wyrażenie swoich uczuć, gdy słowa są niewystarczające. Te akcenty mogą wydawać się zwyczajne, ale ich ukryte znaczenie jest znacznie głębsze i bardziej znaczące. Kiedy trzyma cię za rękę, delikatnie dotyka twojego ramienia, czy czuje dotyk na twoich włosach, ważne jest, aby dostrzec magię tych chwil. Dotyk fizyczny wzmacnia więź emocjonalną między ludźmi, a taki dotyk pokazuje, że ukochana osoba pragnie nawiązać z tobą bardziej intymną relację. Kontakty te mogą czasami wydawać się przypadkowymi działaniami, ale w rzeczywistości zawierają wielką głębię emocjonalną. Te akcenty dają poczucie zaufania i komfortu. Kiedy osoba, którą kochasz, nawiązuje z tobą fizyczny kontakt, chce wzmocnić swoją więź z tobą. Nasilenie takiego kontaktu podczas wspólnych chwil jest wyraźnym sygnałem, że on lub ona chce się do ciebie zbliżyć. Zwłaszcza jeśli te dotknięcia nastąpią w nieoczekiwanych momentach, może pojawić się chęć spędzenia więcej czasu i głębszego okazania zainteresowania tobą. Zrozumienie emocji stojących za tymi dotknięciami może przenieść twoją relację z ukochaną osobą na nowy poziom. Każdy dotyk jest w rzeczywistości częścią jego emocjonalnego przywiązania do ciebie, a to oddanie przybliża was do siebie. Magia kontaktu fizycznego wzmacnia więź między wami w cichy, ale efektowny sposób. Dostrzeganie tych małych, ale znaczących chwil pozwala wyraźniej dostrzec zainteresowanie bliskiej ci osoby. Jego dotyk jest najwyraźniejszą oznaką, że chce spędzać z tobą więcej czasu, dzielić się więcej i nawiązać razem głębszą więź. Tajemnicze zachowania, ciche przyciąganie. Czasami najsilniejszych emocji nie da się wyrazić słowami. Jeśli osoba, którą kochasz, wykazuje wobec ciebie tajemniczy stosunek, takie zachowania mogą w rzeczywistości być głęboko zakorzenionym odzwierciedleniem jego zainteresowania tobą. Ciche przyciąganie jest jedną z najsilniejszych więzi między dwojgiem ludzi i objawia się bez potrzeby słów. Tajemnicze zachowanie czasami czyni ludzi jeszcze bardziej atrakcyjnymi. Jeśli osoba, którą kochasz, czasami zachowuje się tajemniczo, zamiast zawsze rozmawiać z tobą otwarcie, może to oznaczać, że rzeczywiście chce, aby jego związek z tobą był bardziej wyjątkowy i znaczący. Ten typ zachowania zwiększa atrakcyjność mężczyzny i zwiększa atrakcyjność między wami. To ciche przyciąganie jest elementem, który jeszcze bardziej wzmacnia więź między wami. Osoba, którą kochasz, zachowuje się wobec ciebie tajemniczo, pozwalając ci wejść w jej emocjonalny świat. Ta tajemnica pozwala odkryć uczucia i pragnienia, które skrywa w swoim wewnętrznym świecie. Tajemnicze zachowanie zwiększa atrakcyjność między dwojgiem ludzi, a ta atrakcja prowadzi do pogłębienia waszego związku. Tajemnica zawsze budzi ciekawość. Jeśli twoja bliska osoba utrzymuje z tobą relację w ten sposób, może to być znak, że chce spędzić z tobą więcej czasu i lepiej cię poznać. Tego typu zachowanie może być metodą, której używa, aby wzmocnić swoją więź emocjonalną z tobą.
Tajemnicza postawa dodaje nowy wymiar waszemu związkowi i sprawia, że przyciąganie między wami staje się jeszcze intensywniejsze. Ta cicha atrakcja czasami znaczy znacznie więcej niż słowa. Jego tajemnicze zachowanie jest w rzeczywistości odzwierciedleniem jego pragnienia głębszego doświadczenia swojej relacji z tobą. Ta tajemnica wzmacnia więź między wami i sprawia, że jego relacja z tobą staje się bardziej wyjątkowa i znacząca. Osoba, którą kochasz, tak naprawdę chce pogłębić swoją więź emocjonalną z tobą dzięki tej tajemniczej postawie. Zazdrość i zaborczość, tylko on cię pragnie. Zazdrość jest jednym z najbardziej złożonych i głębokich uczuć w związkach emocjonalnych. Poczucie zazdrości i zaborczości, jakie okazuje ci twój ukochany, jest w rzeczywistości odzwierciedleniem jego oddania dla ciebie i tego, jak ważna jest jego relacja z tobą. Te uczucia pokazują, że chce tylko ciebie i nie chce się tym dzielić z innymi. Fakt, że bliska ci osoba jest o ciebie zazdrosna, jest czynnikiem, który dodatkowo wzmacnia jej więź emocjonalną z tobą. Chociaż zazdrość może czasami wydawać się szkodliwa, wyrażona w odpowiedniej dawce i we właściwy sposób, czyni twój związek bardziej wyjątkowym. To uczucie pokazuje jego zaangażowanie wobec ciebie i to, jak poważnie traktuje swój związek z tobą. Osoba, którą kochasz, chce chronić i wzmacniać swoją więź z tobą, będąc zazdrosnym o innych. Zazdrość wiąże się z poczuciem zaborczości nie tylko wobec innych, ale czasami także w stosunku do ich relacji z tobą. Jeśli osoba, którą kochasz, chce cię posiąść i utrzymać z tobą więź, jest to znak, jak silne są jego uczucia do ciebie. To poczucie własności pokazuje, jak poważny jest twój bliski związek z tobą i że nie chce cię stracić. Czy zastanawiałaś się kiedyś, co kobiety tak naprawdę uważają za atrakcyjnego w mężczyznach? Odkryj trójsekretne rzeczy i dowiedz się, jak być bardziej atrakcyjnym w związkach. Przeczytaj teraz i zrozum, dlaczego kobiety uważane są za niezastąpione. Te emocje to elementy, które wzmacniają zaangażowanie i zaufanie w związku. Poczucie zazdrości i zaborczości u bliskiej ci osoby wskazuje, że chce ona nawiązać głęboką więź emocjonalną w swojej relacji z tobą. Ta więź czyni wasz związek bardziej wyjątkowym i znaczącym. Zazdrość i zaborczość to silne oznaki, że twoja ukochana osoba chce pogłębić swoją relację z tobą. Te reakcje emocjonalne są siłą, która zwiększa atrakcyjność między wami i pogłębia wasz związek. Osoba, którą kochasz, chce uczynić swoją relację z tobą bardziej wyjątkową i znaczącą, będąc zazdrosną i zaborczą w stosunku do ciebie. Te uczucia są oznaką, że twoja ukochana osoba chce utrzymać z tobą kontakt i trzymać cię z dala od innych. To pokazuje, jak silna jest więź emocjonalna między wami. Szóste ciche oczekiwanie, cierpliwe czekanie na ciebie. Cisza czasami znaczy więcej niż słowa.
Osoba, którą kochasz, może w milczeniu na ciebie czekać. Ta cisza jest wyrazem jego cierpliwości do głębokiego przeżywania swoich uczuć do ciebie i czekania na odpowiedni moment. Cierpliwe czekanie jest w rzeczywistości oznaką jego zainteresowania tobą i głębokiego pragnienia, jakie do ciebie czuje. Osoba, którą kochasz, chce poczekać na odpowiedni moment, zamiast przyspieszać swój związek z tobą. To cierpliwe oczekiwanie jest oznaką, że chce uczynić swoją relację z tobą bardziej wyjątkową. Ciche czekanie to proces, który wzmacnia więź emocjonalną między dwojgiem ludzi, a proces ten pogłębia uczucia, jakie żywi do ciebie bliska osoba. Cierpliwość pokazuje jego oddanie wobec ciebie i to, jak poważnie traktuje swoją relację z tobą. Takie cierpliwe podejście pokazuje, jak bardzo bliska ci osoba jest zdeterminowana w swojej relacji z tobą i że chce tę relację przeżyć jak najlepiej. Cierpliwe oczekiwanie może czasem być wyrazem najsilniejszych emocji. Osoba, którą kochasz, chce doświadczyć swojego zainteresowania i miłości do ciebie głęboko, z czasem, bez pośpiechu. To pokazuje, jak silne są jego uczucia do ciebie. To ciche oczekiwanie jest w rzeczywistości odzwierciedleniem burz emocjonalnych, które w nim zachodzą. Osoba, którą kochasz, z czasem chce ujawnić swoje głębokie pragnienia i miłość do ciebie. To cierpliwe podejście jest oznaką, że chce uczynić swoją relację z tobą bardziej wyjątkową i przeżyć tę relację w najlepszy możliwy sposób. Ciche oczekiwanie może czasem być najsilniejszym przejawem miłości, co dodatkowo wzmacnia więź emocjonalną między wami. Ciche oczekiwanie to jeden z najsilniejszych znaków, który pokazuje głębokość więzi emocjonalnej w twoim związku i zainteresowanie ukochanej osoby tobą. Takie cierpliwe podejście pokazuje, jak poważnie traktuje swoją relację z tobą i że chce ją przeżyć w najlepszy możliwy sposób. Cierpliwe czekanie jest oznaką, która pokazuje, jak głębokie i silne są uczucia, jakie darzy cię ukochana osoba. Drodzy przyjaciele, w tym filmie odkryliśmy, jak osoba, którą kochasz, w tajemniczy sposób wyraża swoje zainteresowanie tobą. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogły wzmocnić twoją więź i pogłębić relacje z ukochaną osobą. Jak zawsze pamiętaj, że najważniejsze jest to, aby twoje uczucia i emocje były wzajemnie otwarcie wyrażane. Jeśli ten film ci pomógł, nie zapomnij go polubić i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie, trzymajcie się z miłością.